Życie powstało z niczego? Czy pierwszym krokiem do życia mogła być cząsteczka R N A, która sama potrafiła się kopiować? Według wielu naukowców właśnie R N A było kluczowym ogniwem, które dało początek D N A, białkom, a ostatecznie wszystkim żywym organizmom. Ale czy naprawdę prosta cząsteczka mogła sama stworzyć skomplikowany świat życia? Czy może to tylko kolejna efektowna opowieść, której wciąż brakuje solidnych podstaw? Hipoteza R N A to jedna z najbardziej intrygujących teorii wyjaśniających początki życia na Ziemi. Jej podstawowe założenie jest niezwykle proste. Pierwszą cząsteczką, zdolną samodzielnie się powielać, nie było D N A ani białko, lecz właśnie R N A. Dziś znamy R N A głównie jako pośrednika, który przenosi informacje między D N A a białkami we wszystkich komórkach. Według zwolenników tej hipotezy R N A mogło pełnić dwie kluczowe role jednocześnie. Przechowywało informacje genetyczne i jednocześnie katalizowało reakcje chemiczne, czyli dosłownie tworzyło życie. Dzięki tej podwójnej funkcji R N A mogło być pierwszym przełomowym krokiem w kierunku powstania bardziej złożonych form życia, komórek, organizmów i wreszcie całego świata, który znamy dzisiaj. To fascynująca idea, ale czy możliwa do udowodnienia? Aby lepiej to zrozumieć, musimy sprawdzić, co mówią współczesne badania naukowe. Hipoteza R N A to nie tylko odważne przypuszczenia naukowców, ale teoria oparta na eksperymentach i poważnych odkryciach. Pierwszym krokiem było słynne doświadczenie Millera-Ureya z lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku, które pokazało, że proste związki organiczne mogą powstać spontanicznie, jeśli odtworzymy warunki panujące na młodej Ziemi. To odkrycie dało impuls dalszym poszukiwaniom. Prawdziwym przełomem było odkrycie rybozymów, specjalnych cząsteczek R N A, które potrafią katalizować reakcje chemiczne podobnie jak białka. Za to niezwykłe odkrycie Sidney Altman i Thomas Cech otrzymali Nagrodę Nobla. Dzięki temu wiemy już, że R N A może nie tylko przechowywać informacje genetyczne, ale też samodzielnie je powielać. W laboratoriach udało się nawet stworzyć krótkie nici R N A, które potrafią same się kopiować. Jednak mimo tych osiągnięć wciąż pozostaje wiele zagadek. Największą jest pytanie, jak mogły powstać dłuższe, bardziej stabilne cząsteczki R N A zdolne do dalszego rozwoju ewolucyjnego. Chociaż dowody eksperymentalne wspierają hipotezę R N A, wciąż jest ona daleka od jednoznacznego potwierdzenia. Dyskusja wśród naukowców nadal trwa, a odpowiedzi na wiele kluczowych pytań pozostają wciąż poza naszym zasięgiem.
Hipoteza R N A każe nam zastanowić się, jakie warunki musiały panować na młodej Ziemi, by R N A mogło powstać spontanicznie. Naukowcy są zgodni co do jednego, samo dostarczenie odpowiednich składników chemicznych to za mało. Potrzebne były specjalne warunki fizyczne oraz źródła energii, które pozwalałyby tym składnikom łączyć się w coraz bardziej skomplikowane struktury. Kluczową rolę mogły tu odegrać minerały, przede wszystkim gliny, które dzięki swojej strukturze mogły działać jak naturalne katalizatory. Ich powierzchnie koncentrowały związki chemiczne, umożliwiając tworzenie się dłuższych, bardziej stabilnych nici R N A. Istotne były również źródła energii. Intensywne promieniowanie ultrafioletowe ze Słońca czy ciepło pochodzące z podwodnych kominów hydrotermalnych. Te naturalne źródła energii mogły napędzać reakcje chemiczne, prowadząc do powstania pierwszych cząsteczek R N A. Ciekawym wątkiem w tej dyskusji są także dostawy substancji organicznych z kosmosu. Meteoryty i komety mogły przynosić na Ziemię gotowe związki chemiczne, ułatwiając tym samym początek chemii życia. Jednak żeby R N A powstało spontanicznie, wszystkie te czynniki musiałyby współdziałać idealnie, niemal jak w precyzyjnie zaprojektowanym laboratorium natury, co sprawia, że jest to nadal jeden z największych naukowych paradoksów. Hipoteza R N A brzmi fascynująco, jednak jej krytycy wskazują poważne trudności, które uniemożliwiają pełne zaakceptowanie tej teorii w świecie nauki. Pierwszym problemem jest niezwykła delikatność cząsteczek R N A. W wodnym środowisku, jakie panowało na młodej Ziemi, R N A bardzo łatwo ulega rozpadowi. Jak więc mogłyby przetrwać wystarczająco długo, aby rozpocząć samoreplikację i dalszą ewolucję? To pytanie do dziś pozostaje bez satysfakcjonującej odpowiedzi. Kolejną barierą jest zagadnienie tak zwanej chiralności. Życie na Ziemi bazuje tylko na lewoskrętnych cząsteczkach R N A, natomiast w spontanicznych reakcjach powstają zawsze mieszanki cząsteczek lewo- i prawoskrętnych. Jak natura mogłaby sama wybrać jeden typ, pozostaje zagadką, której wciąż nie rozwiązano. Nie mniej ważne są statystyczne obliczenia. Krytycy wskazują, że szanse na przypadkowe powstanie stabilnych, funkcjonalnych cząsteczek R N A są astronomicznie niskie, niemal zerowe. Według nich wymagałoby to niezwykłego zbiegu okoliczności, graniczącego wręcz z cudem. Wszystkie te wątpliwości sprawiają, że hipoteza R N A, choć intrygująca i pełna potencjału, nadal pozostaje jednym z najbardziej kontrowersyjnych zagadnień w biologii. Dyskusja wokół hipotezy R N A przypomina burzliwy proces sądowy. Obie strony prezentują mocne argumenty, które trudno zlekceważyć.
Zwolennicy hipotezy R N A podkreślają, że R N A jako jedyna cząsteczka może zarówno przechowywać informacje genetyczne, jak i aktywnie je kopiować. Przekonują, że eksperymentalne dowody, jak odkrycie rybozymów, stanowią silne wsparcie dla tej teorii i dowodzą, że R N A faktycznie posiada wyjątkowy potencjał biologiczny. Przeciwnicy odpowiadają jednak, że hipoteza ta zbyt mocno upraszcza niezwykle skomplikowaną chemię życia. Zwracają uwagę, że nawet najbardziej zaawansowane eksperymenty laboratoryjne nie wyjaśniły kluczowych problemów, takich jak niskie prawdopodobieństwo spontanicznego powstania stabilnych nici R N A czy zagadka wyboru tylko jednej lewoskrętnej formy cząsteczek. Ten spór pokazuje, że choć hipoteza R N A jest intelektualnie atrakcyjna, to wciąż pozostaje jedynie jednym z możliwych wyjaśnień. Nadal otwarte pozostają kluczowe pytania, które nauka dopiero próbuje rozwikłać. Hipoteza R N A, mimo swojej popularności, nie jest jedynym pomysłem, który próbuje wyjaśnić zagadkę powstania życia. Naukowcy proponują inne scenariusze, które stawiają zupełnie odmienne pytania. Jedną z alternatyw jest teoria metabolizmu. Według niej początkiem życia nie były cząsteczki genetyczne, lecz proste cykle reakcji chemicznych zachodzących w pierwotnych strukturach podobnych do komórek. Zwolennicy tej hipotezy wierzą, że właśnie stabilne reakcje chemiczne dały podstawy do późniejszego powstania materiału genetycznego. Kolejna propozycja to hipoteza świata lipidów, czyli świata tłuszczów. Według niej życie zaczęło się od prostych błon lipidowych, które spontanicznie tworzyły pierwotne pęcherzyki. Te struktury miały chronić związki chemiczne, pozwalając na rozwój bardziej skomplikowanych procesów wewnątrz nich. Zupełnie inaczej patrzą na sprawę zwolennicy inteligentnego projektu. Twierdzą oni, że życie jest zbyt złożone, by mogło powstać przypadkiem. Według nich niezwykła precyzja i skomplikowanie biologicznych mechanizmów wskazują na istnienie inteligentnego projektanta, który zaplanował cały proces powstania życia. Która z tych teorii jest najbliższa prawdy? Na razie trudno o jednoznaczną odpowiedź, ale jedno jest pewne. Pytanie o początki życia pozostaje jednym z najbardziej fascynujących zagadnień, przed którymi stoi współczesna nauka. Hipoteza R N A zabiera nas w fascynującą podróż, gdzie nauka spotyka się z filozofią. Czy życie naprawdę zaczęło się od jednej przypadkowej cząsteczki R N A zdolnej do samopowielania?
A może początki życia były znacznie bardziej skomplikowane niż dziś potrafimy sobie wyobrazić? Te pytania nadal pozostają otwarte, inspirując naukowców i prowokując do refleksji każdego z nas. Jedno jest pewne: tajemnica powstania życia na Ziemi wciąż czeka na ostateczne rozwiązanie, które może być znacznie głębsze i bardziej złożone niż pozwala nam to dziś zrozumieć nauka. Może odpowiedzi znajdują się poza granicami naszej dzisiejszej wiedzy. I być może jest to największa z zagadek, z jaką kiedykolwiek zmierzyła się ludzkość.